Potężny wiatr uniemożliwił przeprowadzenie kwalifikacji przed konkursem Pucharu Świata w Zakopanem. Wcześniej udało się przeprowadzić tylko jeden z dwóch zaplanowanych treningów. Jutro zawody drużynowe, a w niedzielę konkurs indywidualny. Więcej spod Wielkiej Krokwi Kacper Merk.
Kamil Stoch kontuzjowany, Dawid Kubacki z pozytywnym wynikiem testu na koronawirusa. Tych dwóch liderów biało-czerwonej reprezentacji nie zobaczymy w jutrzejszym konkursie drużynowym, a to oznacza, że skład biało-czerwonych na drużynówkę przed własną publicznością będzie mocno eksperymentalny. Więcej o tym przeczytają Państwo, pobierając QR kod znajdujący się w dolnej części ekranu. Wracając natomiast do kontuzji Stocha, warto powiedzieć, że po środowym urazie stawu skokowego jego rehabilitacja przebiega bardzo szybko, tłumaczy trener Michał Dolezal.
Idzie wszystko bardzo dobrze. Nawet Kamil też wysyłał jakieś zdjęcia, podał, to widać, nawet doktor sam był zdziwiony, bo naprawdę intensywnie pracują 2 dni.
I to są na pewno dobre, pozytywne informacje, no bo nikt nie wyobraża sobie, żeby Kamila Stocha zabrakło na lutowych Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie. Zresztą ten weekend tutaj w Zakopanem będzie kluczowym, jeżeli chodzi o ogłoszenie składu kadry na Igrzyska Olimpijskie właśnie. W niedzielę trener Michał Dolezal ma podać nazwiska 5 wybrańców, którzy polecą do Chin. Z Zakopanego dla Faktów Kacper Merk.
A konkurs drużynowy w Zakopanem na antenie Eurosportu jutro od 16.